Abdullah z lądu i Abdullah z morza. Pewien ubogi rybak, ojciec 9 dzieci, co rano szedł nad brzeg morza z siecią na połów ryb. Gdy urodziło się 10. dziecko, w domu akurat nie było już nic do jedzenia. Rybak zapuszczał sieć w morze w różnych miejscach brzegu, ale nic nie wyłowił prócz kamieni i śmieci. Gdy znużony wracał do domu z pustą siecią i mijał piekarnię, doszedł go rozkoszny zapach świeżego pieczywa, co wzmogło jego głód. Mimo że w sklepie było kilku klientów, piekarz zauważył go i zawołał. Rybaku, czy potrzebujesz chleba? Jeśli nie masz pieniędzy, weź chleb i 5 srebrników, a dług spłacisz jutro albo innego dnia, kiedy połów ci się powiedzie. Ale rybakowi nie szczęściło się uparcie przez 40 dni, mimo że zapuszczał sieć od rana do wieczora. A piekarz równie uparcie co dzień użyczał mu chleba i niewielkich sum, aby rybak mógł przeżyć wraz z rodziną. A gdy pełen rozpaczy i wstydu nie chciał już chodzić nad morze, ani przechodzić koło piekarni, żona upomniała go. Allah jest miłosierny, odpowiedział. Prawdę rzekłaś. I znów poszedł z siecią na wybrzeże. Zarzucił ją, a potem z trudem wyciągnął i zobaczył ludzką postać. Myśląc, że to Ifryt, zły duch, który wydobył się z miedzianego naczynia, w jakim zamknął go król Salomon, zaczął w popłochu uciekać. Ale ów stwór zawołał go i powiedział, że jest człowiekiem i muzułmaninem, tylko tyle, że morskim. Uwolnij mnie ze swej sieci, a nie pożałujesz. Ofiarował rybakowi przyjaźń i umówił się z nim, że będzie do niego przychodził na brzeg co rano i przynosił klejnoty morza, diamenty, szmaragdy, szafiry, perły. A rybak przyniesie mu w zamian płody ziemi, winogrona, śliwki, melony, pomarańcze i inne owoce. Nazywam się Abdallah Morski, rzekł. A jak ty się nazywasz? Także Abdallah. W takim razie będziesz Abdallahem lądowym. I za chwilę przyniósł mu z morza podarek. Obie dłonie pełne klejnotów. Po czym rozstali się. Morski zanurzył się w morzu, a lądowy udał się od razu do piekarza. Dał mu połowę otrzymanych klejnotów. Zachwycony piekarz stał się przyjacielem i sługą rybaka, który go wzbogacił. Nazajutrz rano przyszedł na brzeg morza z koszem pełnym owoców. Zawołał Abdallaha Morskiego, który w zamian oddał mu ten sam kosz wypełniony wspaniałymi klejnotami. Rybak pospieszył do domu, wręczając po drodze piekarzowi przygarść klejnotów. W domu wybrał z kosza po jednym szafirze, szmaragdzie, rubinie, udał się na bazar złotników i zaproponował naczelnikowi bazaru kupno tych klejnotów.
Gdy ten się dowiedział, że rybak ma w domu jeszcze cały kosz biżuterii, kazał służbie Abdallaha aresztować, związać i obatorzyć jak złodzieja klejnotów królowej i przyprowadził go do króla. Jednak królowa stwierdziła, że to nie jest jej biżuteria. Zachwyciła się nią i poprosiła męża, aby uwolnił rybaka i kupił u niego klejnoty dla córki. Król zbeształ bazarników, oswobodził rybaka, który wtedy opowiedział władcy o swojej umowie z Abdallahem Morskim. Król postanowił wydać swoją córkę za rybaka. Odbył się wspaniały ślub, przy czym pierwszą żonę i wszystkie dzieci przyodziano ekstra super i ulokowano na dworze. Rybak został następcą tronu i wezyrem prawej ręki, a jego przyjaciel piekarz wezyrem lewej. Przez cały rok Abdallah Lądowy spotykał się co dzień z Morskim i wymieniał owoce na klejnoty. Pewnego razu Morski poprosił lądowego, aby pojechał do At-Taiby i złożył pewien przedmiot, który mu Morski wręczy na grobie proroka Mahometa. Gdy rybak się zgodził, Morski zaprosił go do swego domu w morzu. Rozebrał go do naga, nasmarował maścią z wątroby Dandana, co pozwoliło mu przebywać w wodzie. Zwiedzili tam liczne miasta, zamieszkałe przez tysiące morskich ludzi, muzułmanów, chrześcijan, Żydów i wyznawców innych wiar, a wszyscy mieli ogony. Morski gościł rybaka przez dłuższy czas, karmiąc go wyłącznie surowymi rybami, co w końcu lądowemu się przejadło. Pewnego dnia Morski dał rybakowi, prócz zwykłego kosza klejnotów, jakieś zawiniątko, które lądowy miał od niego złożyć na grób proroka. Zmierzając już do brzegu, obaj usłyszeli radosne śpiewy uczestników jakiejś uroczystości. Rybak spytał, z czego ci ludzie się tak cieszą. Bo ktoś im umarł, to jest pogrzeb. A czy wy na lądzie inaczej przyjmujecie czyjś zgon? Tak, odrzekł rybak. My płaczemy i smucimy się. Jak to? Zawołał Morski. Gdy Allah zabiera swoją własność, duszę włożoną przez niego w człowieka, wy płaczecie? Jakże więc mam powierzyć tobie ten przedmiot dla proroka? Oddaj mój przedmiot i zrywam przyjaźń z tobą. Po czym Morski odebrał zawiniątko, odszedł i nie pokazał się rybakowi nigdy więcej. Rybak zaś żył odtąd jako wezyr szczęśliwie z królem i rodziną, aż do śmierci.